Ej, ja muszę wam to powiedzieć, bo <laughs> nie uwierzycie, pierwszy raz w życiu taka akcja. Właśnie wysiadłem z pociągu, kumpel mnie odebrał i gdzieś pół godziny przed końcem kobieta siedząca obok, jakaś typiarka, po prostu mówi do mnie: przepraszam, może pan nie zerkać w mój telefon? <laughs> A ja mówię, proszę. Ona, no proszę się nie gapić w mój telefon. <laughs> Ja mówię, przepraszam, ale ja nie widzę. A ona, no fajnie, jeszcze pan sobie ze mnie kpi. No i ja, wiecie, wyciągam z kieszeni laskę i mówię, no, <laughs> no, no nie kpię, no. No i mówię, ja nie widzę. A on, no to po cholerę się pan tak gapi. Ja mówię, <laughs> ale ja mówię, że ja nie widzę. I wiecie, ja tak naturalnie zawsze, no i nie mam tej białej laski wyciągniętej. Ona, o Jezu, ja przepraszam, bo po panu to tak od razu nie widać. Mówi, a pan tutaj tak zerka i ten. I ja mówię, no też mam telefon. A ona, no właśnie, i pan tak patrzy w ten telefon i ja myślałem, że pan też w mój patrzy. Ja przepraszam. <laughs> Ja się tak śmiałem, kurwa. <laughs> No masakra. Elo, zostawcie komentarz.